Okej, słuchajcie, następnym prelegentem jest Paweł Budrewicz, radca prawny, były prokurator, publicysta, prezes zarządu Polsko-Amerykańskiej Fundacji Edukacji i Rozwoju Ekonomicznego, ekspert Centrum Adama Smitha. I Paweł Budrewicz będzie mówił o prawie Wilczka. Ci z was, którzy pamiętają, prawo Wilczka nakładało raptem dziesięć, może jedenaście ograniczeń w wolnościach gospodarczych, tak, typu handel bronią, produkcja broni. Ale od prawa Wilczka odeszliśmy daleko i dziś tych regulacji w Polsce mamy e, kilkaset. Więc oczywiście rząd mówi, że postara się znieść te regulacje, ale wiecie, że tak nie jest. Paweł walczy o to, żeby przywrócić jak najprostsze prawo, zarówno w Polsce, jak i w Europie. Paweł, zapraszam na scenę. The floor is yours. I po wypowiedzi Pawła od razu zostań na scenie chwilę pytania, odpowiedzi. Zapraszam.
Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę Państwa, zacznę od dowcipu. Przychodzi facet do lekarza po wynikach badań. I lekarz mówi, mam dla pana dwie wiadomości, dobrą i złą. Którą chce pan usłyszeć najpierw? Facet mówi, dobrą. Proszę pana, z wyników badań wynika, że zostały panu dwadzieścia cztery godziny życia. Facet mówi, panie, coś pan oszalał? To jest dobra wiadomość? To jest jeden dzień. To jak brzmi zła? No zła jest taka, że miałem to panu powiedzieć wczoraj. Po co ja o tym mówię? No, raz, żeby przykuć waszą uwagę, to oczywiste. A dwa, żeby przekazać to, że w tym dowcipie kryje się bardzo duża życiowa mądrość. No, zawsze jest czas na zmiany, tylko musimy ten czas mieć. Musimy w odpowiednim momencie wiedzieć, że jest coś nie tak i musimy zacząć działać. Co by ten nasz bohater tego dowcipu zrobił, mając te dwadzieścia cztery godziny, nie wiemy. No ale tych dwudziestu czterech godzin już nie miał. Jak to się ma do polskiej rzeczywistości? No ma się tak, że no, nasza rzeczywistość, przede wszystkim gospodarcza, wygląda nie najlepiej. Opisują ją przede wszystkim dwie rzeczy. Emigracja i bezrobocie, czyli w zasadzie dwa, e, można powiedzieć, dwa oblicza tego samego zjawiska. I oczywiście ja tu też bardzo często spotykam się z takim poglądem, że że pan, pan przesadza. No, przecież nie jest tak źle. Rozwijamy się. dwa procent rocznie. dwa koma coś. Zwłaszcza to koma coś jest przekonujące. Nie no, jasne, to się rozwijamy. No przy tym tempie za jakieś osiemdziesiąt lat dogonimy Niemców, zakładając, że oni się nie będą rozwijać. No co się akurat nie zanosi.
I tu znowu w Polsce też spotykam się z poglądem, który uważam, że jest podzielany przez bardzo dużą grupę ludzi. Pogląd, że no tak już musi być, to taki dopust Boży. No bo wiadomo, bo kryzys, bo światowe rynki, bo globalizacja, bo Putin, bo to, bo owo, bo dziesiąte, bo coś tam znowu innego jeszcze. I na logikę, no gdyby coś można było zrobić, to by się zrobiło i byłoby inaczej. A nie jest. No nie jest, ale było. I tu chciałem wrócić na moment do lat osiemdziesiątych. Lata osiemdziesiąte w Polsce to po prostu była bida z nędzą. Puste półki, e, kompletna degrengolada, e, kolejki po wszystko, łącznie z papierem toaletowym. E, I tak naprawdę to w zasadzie już nie była nawet degrengolada, to kompletny upadek systemu. Co się zmieniło? Otóż e, wtedy Polską rządził pewien generał, ja nie będę wymieniał nazwisk, nie musicie wiedzieć, że chodzi akurat o Jaruzelskiego. I ten generał chciał utrzymać władzę i przyszło mu do głowy, że jak coś tam ludziom da, coś tam pozwoli im trochę pozarabiać pieniędzy, to jakoś, jakoś to się sklei do kupy, jakoś tam będzie szło. I tym czymś się zajął właśnie wspomniany wcześniej świętej pamięci Mieczysław Wilczek, który skonstruował, przygotował taką ustawę. Ustawę o działalności gospodarczej. Ta ustawa zawierała dwadzieścia parę artykułów i oparta była w sumie na jednej podstawowej zasadzie. Co nie jest zabronione, jest dozwolone. To jest zasada, której nie ma w obecnym systemie prawnym. Ani w konstytucji, ani w innych ustawach. Ta ustawa wprowadziła dziesięć obszarów koncesjonowanych. To była produkcja leków, to była produkcja broni, amunicji, to było wydobycie kopalin. Dla porównania obecnie tak zwanych działalności regulowanych, licencjonowanych, koncesjonowanych, czy w jakiś sposób w ogóle limitowanych, jest około trzystu pięćdziesięciu. Ile naprawdę jest, tego chyba nikt do końca nie wie. To więc pokazuje nam porównanie, jak wyglądało to wtedy, jak wygląda teraz. Efekt tego, tej ustawy, wprowadzonej praktycznie z dnia na dzień, był taki, że nagle zaczęły powstawać nowe firmy, ludzie mieli pracę, ludzie z spadających państwowych firm przeszli do, na rynek prywatny, który zaczął wchłaniać każdą ilość siły roboczej, pojawiły się towary, zaczęły znikać kolejki. Doszło do demontażu socjalizmu bez nawet zmiany nazwy, bo to było jeszcze przed okrągłym stołem, kiedy jeszcze Polska była ludowa. I tak naprawdę to ci ludzie, którzy wtedy w osiemdziesiątym dziewiątym roku wzięli sprawę we własne ręce, to oni tak naprawdę zbudowali dzisiejszą Polskę. I tu znowu ja często spotykam się z takim poglądem, no, że okej, no tak, ale to był taki wyjątkowy czas, bo, no bo był wyjątkowy, bo wtedy było inaczej. Absurdalny argument, no bo zawsze jest inaczej. No nie ma dwóch identycznych dni, nie, nie ma dwóch identycznych sytuacji, no zawsze jest jakoś inaczej.
I też często słyszę pogląd, że no tak, ale to jakby teraz tak wprowadzić takie zmiany tak, tak gwałtownie, to, to trzeba by ludzi jakoś przeszkolić, przygotować, jakiś wdrożyć plan i, i, i tak dalej. Tylko kiedy spojrzymy na ten osiemdziesiąty dziewiąty rok, to jeszcze chciałem przypomnieć o jednej rzeczy. Przez, przez czterdzieści lat wmawiano Polsce, wmawiano Polakom, że tylko plan pięcioletni, własność państwowa i masy pracujące to jest to, co może nas wywieźć, zaprowadzić do dobrobytu. A prywaciarz to jest kanciarz, łodziej, złodziej, łobuz i łajza. Oduczano ludzi szacunku do pracy i do pieniędzy, w zamian e, uczono ich podejrzliwości i nieufności. Mimo to wystarczyło zrobić zmianę z dnia na dzień, bo od uchwalenia ustawy do jej wejścia w życie minęło raptem tam dziesięć dwanaście dni. Wystarczyło zrobić zmianę z dnia na dzień, kiedy nagle ci kompletnie nieprzygotowani ludzie, którzy w ogóle nic nie wiedzieli o wolnym rynku, chyba że słuchali Radia Wolna Europa, za co można było pójść do więzienia, to ci kompletnie nieprzygotowani ludzie nagle się okazało, że potrafią założyć firmę, zatrudniać ludzi, prowadzić handel, rozwijać biznes, dostarczyć towary te, których potrzebuje klient. Skąd oni to umieli? I z tego właśnie, z tej lekcji płyną dwa wnioski. Pierwsza, pierwszy wniosek. Wolność gospodarcza i wolny rynek nie jest tylko hasłem. To nie jest jakieś tam motto, które sobie można powiesić na ścianie. To jest normalny, realny instrument. Instrument, który pozwala się ludziom bogacić, który w imię zasady, co nie jest zabronione, jest dozwolone, sprawia, że każdy może zająć się tym, co umie robić i lubi i dzięki temu może się bogacić. I drugi wniosek to jest to, że pokazuje, jak zbawienna jest terapia szokowa. Ta terapia szokowa, która jest często... O, dopiero teraz mówię do mikrofonu. Ta terapia szokowa, <laughs> która jest często... No się to nie potrzebuje, bo chyba mnie słychać. Ta terapia szokowa, która jest bardzo często wyklinana od najgorszych... Nie słyszy pan? Przepraszam, teraz już lepiej. Więc ta terapia szokowa jest często wyklinana od takich najgorszych rozwiązań, tak? Że, no, że tak nie można. Żeby przecież trzeba jakoś właśnie przygotować, przeszkolić ludzi. To ja podam takie dwa argumenty. Jeden teoretyczny. No bo jeżeli nie terapia szokowa, jeżeli nie wprowadzenie zmiany od razu, no to ile? Rok? Akurat w gospodarce rok to jest od razu, no ale ile? pięć lat, dziesięć, dwadzieścia, sto? Może tysiąc? No co nie, poszalejmy, mamy czas, jak ten facet z dowcipu. To przypomina mi to, co wyświetla się co jakiś czas w tle. Road to success is always under construction. Droga do sukcesu jest zawsze w budowie. Jeżeli będziemy robić zmiany latami, to my zawsze będziemy w trakcie zmian. A może byśmy tak chcieli kiedyś skorzystać z fruktów, owoców tych zmian. To jest jedna rzecz, a druga rzecz praktyczna.
Co do terapii szokowej, dlaczego jestem zwolennikiem? Miałem kiedyś wyrwane dwa zęby. I nie naraz, na szczęście. Pierwszy ząb miałem wyrwany w ten sposób, że pani doktor zajrzała w zdjęcie rentgenowskie, zajrzała w jamę ustną, znieczuliła, użyła kleszczy, pociągnęła i było po zębie. Drugi ząb miałem wyrwany w ten sposób, że pan doktor spojrzał w zdjęcie rentgenowskie, w jamę ustną, dał znieczulenie i po dwóch godzinach zszedłem z fotela. To znaczy <laughs> właściwie spłynąłem w kałuży własnego potu. To się okazało, że coś się odłamało, gdzieś ugrzęzło. W kuluarach może opowiem szczegóły. Generalnie teksańska masakra piłą mechaniczną to była przy tym jak niedzielny obiad u cioci Kloci. Co miały wspólnego te sytuacje, czym się różniły? No, wspólne miały to, że po obu operacjach byłem uboższy o jeden ząb i o dwie stówy. Czym się różniły? No tym, że w tej pierwszej sytuacji bolało chwilę i na drugi dzień miałem trochę opuchniętą twarz. I tyle. W drugiej bolało potwornie przez dwie godziny i przez trzy dni nie mogłem mówić. Co akurat dla wielu osób jest podobno, było według nich zbawienne, że nie mogłem się odzywać, ale tak czy owak druga operacja była dużo bardziej bolesna. Dlatego jestem zwolennikiem terapii szokowej. Ja dziękuję za te dwie godziny na fotelu. Ja wolę, żeby to trwało chwilę. Jeżeli tak ma boleć, niech to boli krótko, a nie długo. I e, wracając do e, ustawy Wilczka, e, ja powiem, że ona, ona to mi się w zasadzie nie podobała i nie podoba. Z jednego względu. Bo jest za długa. No ile można pisać o wolności, tyle artykułów. Dlatego miałem kiedyś chwilę wolnego i napisałem własną ustawę o działalności gospodarczej. E, Ustawa zawiera kilka artykułów i kilka stron ustaw, które trzeba by uchylić. Oparte jest dokładnie na tych samych zasadach. Co nie jest zabronione, jest dozwolone. Plus jeszcze parę tam dodałem, ale ich, to jest rozwinięcie. No, zadziałało dwadzieścia pięć lat temu, zadziała teraz, bo czemu by nie? Ta ustawa ona ma jakiś już pewien swój żywot trochę. I w Brukseli, i w Warszawie, bo dzięki zaprzyjaźnionym różnym osobom gdzieś udało się ją, można sobie popchnąć. Chociaż oczywiście napotyka na znaczny opór materii urzędniczej. I tak naprawdę mówię o tym, ponieważ celem, dla którego tutaj przyszedłem, jest to, że chciałem się zwrócić do osób na tej sali, ale też i poza nią, zakładając na wasz, licząc na wasze kontakty, które wierzą w wolny rynek i wolność gospodarczą, Chciałem się zwrócić o poparcie dla takiego pomysłu. Poparcie wyrażone w dowolny sposób. To od tego, że ktoś na swoim blogu na przykład napisze, jest fajny projekt, człowiek to dobrze przemyślał, to jest warte wdrożenia, Polska na tym zyska, poprzez, nie wiem, kontakty, działania, włączenie w swoje projekty, aż poprzez to, nie wiem, może na sali jest na przykład jakiś przyszły prezydent, który powie, dobrze, ja to podpiszę. Proszę bardzo. Także przyszedłem tutaj po to, żeby wam powiedzieć, że mam coś, co kiedyś zadziałało i co pewnie zadziała teraz i że jestem otwarty na wszelką pomoc. I tylko mam jedną prośbę, zanim przejdziemy do pytań, mam jedną prośbę, żebyście nie mówili, że tego się nie da zrobić. Z takiego gadania nic kompletnie nie wynika. Albertowi Einsteinowi się przypisuje takie powiedzenie. Nie wiem, czy jest tego autorem, ale powiedzenie jest fajne, więc na, na tyle mądry człowiek mógł je powiedzieć, że są pewne rzeczy, o których wiadomo, że absolutnie nie da się ich zrobić. I pewnego dnia przychodzi facet, który tego w ogóle nie wie i on to robi. Dlatego mój komunikat jest taki, żebyśmy zrobili coś dobrego całkowicie świadomie. Dziękuję i zapraszam, zachęcam do zadawania pytań.
Mamy mikrofon z tyłu, także...
Aha. Tam nie słyszę.
Marcin Masny, czy ta ustawa, ten projekt jest, wisi gdzieś w internecie?
Nie wisi, może być powieszona, nie wisi, ponieważ początkowe założenie było takie, żeby spróbować ją gdzieś takim torem urzędniczo-administracyjnym.
To, to, ja się, to ja się prywatnie zgłoszę.
Dobrze, chętnie.
Dzień dobry. Paweł Marek Drubkowski, Niezależny Miesięcznik Studentów Magiel, Szkoła Główna Handlowa. Chciałbym zapytać się, czy nie uważa pan, że ustawa Wilczka ma wiele wspólnego z efektem niskiej bazy i jakie jest pańskim zdaniem remedium na spowolnienie w polskiej gospodarce, kiedy jesteśmy nasyceni zagranicznym kapitałem, a procesy dostosowawcze w gospodarce trwają długo, czego em, przykładem są choćby umowy zbiorowe albo lepkość cen. Dziękuję.
Bardzo złożone pytanie, ale ja odpowiem tak. Przykład ten, który podałem, pokazuje, że jak coś jest dobre, to po prostu działa bez względu na okoliczności. Ja też zgadzam się, że sama deregulacja, no bo faktycznie ustawa Wilczka, czy tam druga, nowa, jest niczym innym jak prawdziwą deregulacją. Prawdziwą deregulacją polegającą na tym, że pewnego dnia piszemy, od dziś nie obowiązuje ustawa o zawodzie jakimś, koniec, kropka. To jest deregulacja, a nie kosmetyka, jak to do tej pory zrobiono. Natomiast zgadzam się, że to jest jeden z kroków. Kolejnym krokiem jest, potrzebna jest przebudowa systemu podatkowego.
Przebudowa w tym sensie, żeby podatki uczynić po pierwsze bardziej przyjaznymi człowiekowi, a nie systemowi, a po drugie przebudowa polegająca na tym, żeby to były inne podatki niż w, na całym świecie, żeby być konkurencyjnym. Nie wiem, dlaczego pokutuje w Polsce taki pogląd, że skoro wszyscy na świecie mają P I T, to my też musimy mieć. No to jakby, może nie wszyscy, ale jeżeli większość, tak, no w Europie funkcjonuje, mamy P I T, to my też musimy. Tak jakbyśmy powiedzieli, znam dziesięciu facetów, nie wiem, chorych na zapalenie płuc, to też się zarażę. No bo jak oni są chorzy, no to co ja tak będę się wybijał? No właśnie o to chodzi, żeby się wybić, żeby się wyróżnić. Dlatego moim zdaniem rezygnacja z opodatkowania przede wszystkim pracy, czy te wszystkie koszmary P I T, ZUS, N F Z, cała ta, cały ten ciężar, który wisi na pracy, żeby przede wszystkim to zlikwidować. Z pracy bierze się dobrobyt, a nie z kapitału, nie z nieruchomości, czy, czy nie z jakichś obrotów na giełdzie. To, to jest tylko pochodna. Natomiast y, można cały ciężar podatkowy, który obecnie spoczywa na ludziach pracy, przez ludzi pracy mam na myśli i pracowników, i pracodawców, i przedsiębiorców, cały ten ciężar podatkowy, który oni ponoszą, można przerzucić na cokolwiek innego, na kapitał, na nieruchomości, praktycznie nieopodatkowane. Dlatego moim zdaniem sama deregulacja jest dobra, ponieważ nie widzę najmniejszego powodu, dlaczego o tym, czy ja mam zacząć jakąś działalność, ma decydować urzędnik. No bo na tym to faktycznie polega. Jeżeli mam licencję, to znaczy, że ja muszę spełnić wymagania nie rynku, tylko ustawy czy urzędnika. A powinno być tak, że to powinien weryfikować rynek. Mówiąc rynek, mam na myśli konsumenta. To konsument powinien weryfikować, czy to, co ja dostarczam, ma wartość i jaką. I czy chcą mi ludzie zapłacić. Jak nie chcą, to bankrutuję, znaczy, że nie umiem tego robić. Proste. Natomiast oprócz tego konieczna jest przebudowa, gruntowna przebudowa, właściwie wysadzenie w powietrze obecnego systemu podatkowego. I tak naprawdę, mówiąc podatkowy, mam na myśli też ZUS, bo umówmy się, składka ZUS nie jest składką, to jest podatek. I tak naprawdę to są te dwie metody. Paradoksalnie w osiemdziesiątym dziewiątym roku było o tyle łatwiej, że był bardziej przyjazny system podatkowy. Był znacznie lepszy niż obecnie. Obecnie jest bardziej opresyjny, bardziej absurdalny, bardziej zagmatwany i rodzący więcej problemów. Także deregulacja jest jednym, można powiedzieć, z filarów. Bez drugiego będzie lepiej, ale nie będzie aż tak, jak mogłoby być.
Szansa, szansa na ostatnie pytanie jeszcze? Okej. Ja mam pytanie, Paweł, do ciebie, bo żeby wdrożyć tą ustawę, to co jest potrzebne? Wspomniałeś i to, to jest jedna też jeden z powodów. Paweł wspomniał, że szuka niewątpliwie osób, które mogą mu pomóc i stąd stworzyliśmy ankietę którą możecie wypełnić. Jeżeli ktoś z was chce uczestniczyć dalej w tych pracach, to zachęcam, właśnie jedna z tych ankiet pozwala na tę pracę. Ale Paweł, jakie kroki, żeby to się udało? Albo jak R T M X może ci w tym pomóc?
Ja jestem maksymalistą, no trzeba po prostu uchwalić, prezydent musi ją podpisać, co jest zadaniem dużym, no ale prezydent co jakiś czas podpisuje jakieś ustawy, więc jakby może podpisać i taką. Natomiast pierwsza rzecz to jest przede wszystkim zrobienie z tego, jak to się ładnie mówi, przedmiotu debaty publicznej, po to, żeby pokazać to, o czym mówiłem, że to nie jest rozwiązanie wzięte, nie wiem, z kapelusza. Ja tylko mówię o tym, żeśmy wrócili do czegoś, co kiedyś działało i co jest tak naprawdę podstawą e, istnienia biznesu na całym, czy na całym świecie. Powiedzmy sobie, kiedyś było. Tak naprawdę to trzeba zrobić. Przede wszystkim trzeba najpierw zrobić z tego przedmiot debaty publicznej, najpierw ten e, projekt wypromować i przekonać jak największą grupę ludzi do tego, że to jest rozwiązanie w dobrą stronę. Oczywiście licząc się z oporem przede wszystkim po stronie biurokracji rządowej, bo to jest ustawa, która mówi, że no niestety, ale większość z was, jak jest dobra, to powinna sobie poszukać pracy na prywatnym, ponieważ problemem też jest to, że mamy w tej chwili olbrzymią armię, ale armię urzędników. Jest to ponad, ocenia się, sześćsettysięczna chyba armia i tutaj na pewno będzie jakiś opór, ponieważ no, większość z nich wykonuje pracę, która nie jest potrzebna z punktu widzenia rynkowego, tylko wyłącznie potrzebna z punktu widzenia polityki rządu.
Czy jednym słowem mamy ustawę, mamy człowieka, który może być jej promotorem, ale niewątpliwie potrzebna jest praca jakiejś grupy roboczej. Myślę, że mamy też wsparcie mediowe i to mogę obiecać, że zagwarantujemy, ale fajnie, jeżeli uda się utworzyć grupę roboczą, która popracuje, przedyskutuje to, a my to zrelacjonujemy chociażby w mediach, które reprezentuję. Także liczę na to, że się wpiszecie i że z Pawłem taka grupa robocza, bo ruszy, bo niewątpliwie ta deregulacja by się przydała. Dzięki, Paweł.
Dziękuję.